Kochani, w wakacyjne miejsca szukamy wakacyjnych kapliczek. Na pewno jedną z takich jest właśnie ta przy ulicy Podchorążych. Jest dosłownie na ogrodzeniu Łazienek, więc w bardzo pięknym otoczeniu. Przed chwilą rozmawialiśmy tutaj z panią, która opiekuje się kapliczką już od piętnastu lat. Mówi, że wiele osób tędy przechodzi właśnie tych z, z Łazienek. Kapliczka tu istnieje od początku dwudziestego wieku. W czasie wojny była zniszczona, była mniejsza, prostsza. Po wojnie ją odbudowano i co jest ciekawe, że obrazek, który był w oryginalnej kapliczce, tutaj nadal jest. Obok kapliczki jest też piękny ogródek, którym pani się troszczy, którym są zawsze kwiaty dla Matki Bożej. My tutaj też dzisiaj jesteśmy, jeżeli będziecie w swoich wakacyjnych wędrówkach, gdzieś w Łazienkach, to zapraszamy tutaj wyjściem od ulicy Podchorążych. Obok zaraz jest kapliczka Matki Bożej i udekorowana bardzo, bardzo bogato w różne kwiaty, różne inne obrazki.
Nabożeństwo majowe.